Lubi nadal, bo mówi, że mnie pamięta. <laughs>
Tak.
Niunia zrobiła. A tu taka niespodzianka, słuchajcie, to że mogę. Bo co chwilę mi coś tutaj przeszkadza, znowu samochód parkuje.
Zwróciliście uwagę wczoraj, że ścięłam znowu
Idziemy.
Ja się z tym nie tego.
włosy.
Może masz rację, że ja nie słuchałem, tylko dla mnie było jasne.
Dobrze, dobrze.
Poczekaj. Czekaj, ci tylko wytłumaczę. <laughs>
50. To znowu ja w tym moim rozpierdolniku, bo nie zdążyłam jeszcze tutaj nic zrobić. Innymi rzeczami się zajmuję, słuchajcie, maile dzisiaj. Jeszcze nie dostałam tego ważnego maila, ale inne muszę załatwiać i odnośnie tego już jestem zameldowana na bezrobociu. Więc napisałam do takiej babeczki, której chciałabym zrobić kurs taki przypominający i pogłębiający temat stylizacji i chciałabym, żeby mi to zapłacił Urząd Pracy. Będę się starać to załatwić, ale ciężko, podobno jest ciężko. Ona sama powiedziała, że teraz urzędy pracy nie chcą płacić kursów, no ale <laughs> kto nie próbuje, ten nie pije szampana. <laughs> Także będę walczyć. Aha, no i właśnie dlaczego jeszcze się tutaj do Was zgłosiłam, bo chciałam powiedzieć, że będę otwierać nowy kanał, to znaczy nowy, stary kanał. Ja kiedyś miałam ten kanał, właściwie otworzyłam w chyba 2016 roku, gdy pierwszy raz miałam styczność ze stylizacją paznokci i myślałam, że będę go kontynuować. No ale potem moja <laughs> kariera stylistki się skończyła i ten kanał sobie tak wisiał. Znalazłam dzisiaj w notesie dane do logowania. No i postanowiłam zostawić ten kanał. Tam jest kilka takich prostych, no kurczę, znowu mi brakuje słowa, kilka prostych nail art. Zdobień, o, zdobień na paznokciach, które wtedy nagrałam. No i to tak, wiecie, to taka fajna pamiątka, nie będę tego kasować. Niech sobie to tam wisi na tym kanale. A teraz dojdą nowe filmiki i będę chciała tam wrzucać krok po kroku, jak ta moja działalność się będzie rozwijać i w jakim kierunku to wszystko pójdzie. Ale dla niektórych, to mówię z góry, dla niektórych osób to będzie bardzo nudny temat, ponieważ ja tam będę opowiadać o produktach, które kupuję, albo jak mi któryś produkt nie podejdzie za bardzo, to też o tym powiem. Zresztą wiecie, jaka ja jestem. Mówię jak leci na tamtym kanale. Będę właśnie o tym wszystkim informowała.
Hejka kochani, jadę właśnie do Wiednia. Jeszcze jest trochę ciemno za oknem, że tak powiem. Dzisiaj wstałam przed 5, bo mam dosyć kawałek drogi, a jadę na pierwszy termin do Urzędu Pracy i dzisiaj będę rozmawiać na temat ewentualnego tego kursu przypominającego, takiego pogłębiającego wiedzę, jeżeli chodzi o paznokcie, no bo jednak parę lat się nie robiło, no to mam już tam jakieś dziury w pamięci. No zobaczę, co tam dzisiaj wyjdzie w tym urzędzie. I no, jak już to będziecie oglądać, to na pewno jest po terminie, ale jestem taka, wiecie, podjarana tym, no bo już jednak dosyć, dosyć długo nie uczyłam się nowych rzeczy i teraz znowu poszłabym na kurs ewentualnie. Fajnie, no chciałabym, bo poczułabym się pewniej w tym temacie. No a później mam o 12 termin do dentysty. Także mam jakieś 2 godziny czasu. Napisałam do Marty, czy będzie w domu, bo ona mieszka w pobliżu. Ja nigdy nie wiem, kiedy ona ma pracę w domu, ten home office, a kiedy jedzie do biura. No jak będę miała szczęście, to dzisiaj będzie w domu i będę mogła te 2 godziny u niej spędzić. 2, 2,5 tak mniej więcej szacuję, że mi zostanie właśnie wolnego czasu między terminami. No a jak nie, no to będę się musiała gdzieś ulokować w kawiarni. Na wszelki wypadek wzięłam sobie książkę, słuchawki, no i będę czekać na kolejny termin. Dobra, tu się już głośno robi, samochody jeżdżą, więc zamelduję się później. Słuchajcie, wychodzę właśnie z mojego terminu. Jeszcze jestem w budynku, ale muszę Wam się nagrać od razu, bo mam super takie emocje. Jestem po terminie i mam bardzo duże szanse na to, żeby dostać kurs, dostać się do programu, który jest dla tych osób, które chcą otworzyć działalność. Trafiłam tutaj na pracownika, z którym kiedyś już właśnie przed laty miałam do czynienia. On sobie mnie pamiętał. On mnie chyba wtedy lubi. I chyba mnie lubi nadal, bo mówi, że mnie pamięta. <laughs> Także czasami warto być miłym i... Ale słuchajcie, no tak się ucieszyłam, że normalnie miałam ochotę go uściskać. No ale tego nie zrobiłam. Dzieliła nas szybka. Dobra, wychodzę. Jadę do Marty, jest w domu i mogę sobie u niej przeczekać teraz wizytę, czas do tej wizyty u dentysty, ale mówię wam, jestem taka podjarana, tak się cieszę, bo ja myślałam, że będę miała problemy, że będę się musiała tłumaczyć z wszystkiego, ja przez te lata robiłam, a on od razu powiedział, nie ma problemu, pani Cywis, robimy.
Chciałam Wam serdecznie, naprawdę z całego serca podziękować za wszystkie życzenia i tutaj, i w prywatnych wiadomościach. Tego było sporo i nawet odezwało się kilka osób, które <laughs> normalnie nie komentują z takich czy innych powodów, ale życzenia mi złożyły, także tym bardziej jest mi miło. Podejście do nagrywania numer 3. Może teraz uda mi się trochę przejść kawałek dłuższy, bez zakłócenia przez samochody. No, także chciałam Wam powiedzieć, że było bardzo wzruszająco wczoraj, przynajmniej dla mnie. Dostałam takie prezenty od serca. Opowiem Wam o nich w domu. Pokażę Wam tam dwie albo trzy rzeczy. No, tak jak mówię, no nie mogę dzisiaj nagrywać. <laughs> Cały czas coś. Nie mogę. No dobra, kończę na razie. Odezwę się w domu. Zobaczcie, właśnie wracam do domu. Przed klatką moja paczka z Amazona, gdzie może sobie ją każdy wziąć. Każdy, kto sobie przechodzi tym chodnikiem tutaj, proszę bardzo, może się poczęstować moją paczką.
Hejka kochani, jest już 6:30, ja już jestem w domu. Tam w tle widzicie moją urodzinową świnkę. Wczoraj były moje urodziny. No i chciałam Wam tylko tak kilka słów powiedzieć. Było naprawdę bardzo fajnie. Cieszę się, że spotkałam się z bliskimi, bo nie wiedzieliśmy, czy to wszystko wypali. No, mój brat Marcin nie mógł przyjechać, bo miał dyżur. Mieli wczoraj bardzo ciężki wieczór. Zresztą i tak mają w tej chwili ciężko, bo jest mało personelu, a dużo osób. No i on pracuje tam w ośrodku takim z chorymi osobami i no dużo pracy, no. Także powiem, wczoraj mówił, że na 40 pacjentów ich byli tylko we trójkę.
No i nie mógł przyjechać, niestety. Starał się zmienić z kimś dyżur, ale mu się nie udało. Szkoda. No ale rozumiem. Także mój brat nie dojechał, no i Agnieszka ze swoim chłopakiem też nie dojechała. Agnieszka, córka Grzesia. Tam jakieś tam swoje powody mieli. On, tak jak wiecie, ona się niedawno przeprowadziła do Linz. No to jest kawałek drogi od Wiednia, no i jakoś no nie ogarnęła tematu i nie zdążyła, nie dała rady przyjechać. No ale poza tym było bardzo fajnie, byliśmy w chińskiej restauracji, takiej dużej chińskiej restauracji, gdzie jest bufet i gdzie również jest taki drugi bufet z surowym jedzeniem, można sobie skomponować własne danie, oni tam to ugrillują i też steki mają, no takie duży wybór, fajnie było. Fajnie, zdecydowaliśmy się na restaurację, bo tam każdy znajdzie coś dla siebie, bufet to jest takie fajne rozwiązanie i nie było stresująco. Wcześniej planowałam trochę inaczej, że zrobimy to u znajomego w lokalu, ale to już Wam chyba o tym mówiłam. Jednak zdecydowaliśmy, że to jest lepsza opcja. Grzesiek też nie musiał stać przy kuchni. No i no, fajnie było.
Jesteśmy w chińskiej restauracji w Mödlingu. Co? <laughs> To na specjalne zamówienie Raffaello to Niunia zrobiła.
No to może... A tu czekaj, tu jest taki mniejszy. Marta weźmie największego. Marta? Okej.
My sobie się podzielimy. Moją baby. 50 się pali.
Chciałam Wam pokazać dwie rzeczy. Oczywiście prezent od mojej córki. Rozwijam sobie paczuszkę, rozwija mi książka. Wpadła mi w ręce taka książka. Rzym, moje miasto, najpiękniejszy przewodnik. A ona wie, że ja kiedyś chciałam Rzym właśnie zobaczyć, bo jeszcze nie byłam. Więc mówię, ono kupiła mi książkę. Otwieram pierwszą stronę, tam tak nie będę pokazywać. A tutaj pisze tak. Jest napisane tak. Kochana mamusiu, 100 lat. Z okazji Twoich i w nawiasie, i także moich okrągłych urodzin, bo ona będzie miała w lutym 30 urodziny, obchodzimy naszą 80. w pięknym Rzymie.
No, przy dobrym winie i tak dalej, tam wiecie, opisane. I wydrukowała właśnie, nie wiem, o, no taki zrobiła w komputerze taką prowizorkę biletu lotniczego. Mamy już lot oczywiście zamówiony, hotel, tutaj wszystko jest wypisane na tym bilecie. No taką mi niespodziankę, słuchajcie, zrobiła, tego się nie spodziewałam. Lecimy na weekend we dwie, mamunia, córunia, weekend w Rzymie. Na pewno będzie zajebiście, bo my fajnie ze sobą spędzamy czas. I tak się wzruszyłam, bo się kompletnie tego nie spodziewałam. Powiem Wam, że liczyłam może na to, że pójdziemy na musical i może mnie na jakąś kolację zaprosi. No bo my lubimy takiego typu rozrywki, właśnie musical, teatr czy jakieś tam wystawy. No wystawy nie, przesadziłam, Marta nie lubi za bardzo wystaw, ale chodzimy do teatru właśnie na musicale najczęściej. A tu taka niespodzianka, słuchajcie, do Rzymu. No do marca jest jeszcze trochę czasu. Mam nadzieję, że nic się na świecie nie pogorszy do tego stopnia, że będzie musiał zrezygnować z tego wyjazdu, więc tak jest. A słuchajcie, drugi prezent. I znowu mi się łza zakręciła. Mówiłam Wam kiedyś, że moja siostra od dawna właśnie już nie była u mnie. W tym mieszkaniu w ogóle była pierwszy raz. Zresztą widziałyście filmiki. I wtedy zrobiłyśmy sobie kilka zdjęć. Siostra mi zrobiła taką podusię z naszym wspólnym zdjęciem, które zrobiłam nam ostatnio, jak tutaj właśnie była. I tu mamy aktualne zdjęcie, a z drugiej strony, zobaczcie, Sister Love. Ja jestem ta starsza tutaj, a tu jest Agusia. No, to takie piękne, no czy to nie jest piękne? No zobaczcie. Kochana jest, no po prostu kochana jest ta podusia. No, także te dwie rzeczy mogę Wam pokazać, tam reszta to wiadomo, nie? Ale no, chciałam Wam powiedzieć, że to był właśnie bardzo miły wieczór. No, to tak odnośnie tego tematu. A teraz, aha, no właśnie, bo nie wiedziałam, jak przejść do kolejnych rzeczy. No i teraz Wam tutaj jeszcze pokażę wycinki z całego tygodnia, bo nagrywałam trochę, ale mówiłam Wam, że nie mam czasu właśnie tego posklejać, także tutaj Wam wkleję to, co się działo w ciągu tygodnia. I jeszcze, a tutaj nie wiem, czy zwróciliście uwagę wczoraj, że ścięłam znowu włosy. Chyba nie wiem, czy będzie teraz widać, pokażę Wam, jaką mam teraz długość. Ścięłam chyba tak z 15 cm, bo mi się już znudziły, także znowu byłam u fryzjera, troszeczkę mam je jaśniejsze. No i mam znowu taką długość, teraz może nie są za ciekawe, no bo były cały dzień spięte.
Ktoś mi się tam buja pod oknami, słuchajcie. Słuchajcie, tam kogoś pod oknami. A jestem takie czupieradło. No, w każdym razie ścięłam włosy też dlatego, że ja prawie cały czas chodziłam w spiętych włosach. Bardzo rzadko w rozpuszczonych, bo mi one przeszkadzały, były już za długie. No więc postanowiłam sobie ściąć. Także teraz może częściej będę chodziła w rozpuszczonych. Będę sobie mogła czasami pokręcić loczki. Ale jestem bardzo zadowolona z tej fryzjerki. Sporo ona kosztuje, powiem Wam, też podniosła ceny. Ostatnio płaciłam, mi się wydaje, że jak byłam 3 miesiące temu, to chyba zapłaciłam niecałe 140 euro. A teraz zapłaciłam 160. Także podwyżka jest dosyć duża. Ale włosy mam, słuchajcie, w ogóle niezniszczone. Ona mi daje jakąś tam pielęgnację zaraz po obcięciu. Nie rozjaśnia mi ich tak bardzo, żeby były strasznie wysuszone. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona. No to tak. A teraz sobie zobaczcie, co się działo jeszcze u nas w ciągu tego tygodnia. Powstaje moje studio paznokci.
<laughs>
Grzesiu montuje stolik
Z odzysku?
z odzysku. Na razie prowizorka taka będzie. Znaczy nie, no taka nie prowizorka, ale jeszcze no nie taki docelowy, nie taki docelowy, nie?
No, tak jak mówię, nie potrzebujesz.
No.
Tak jak mówię, no akurat tutaj nie potrzebujesz, nie wiem, jakichś tych.
Tu już mam. Tak to na razie wygląda.
Ale powiem ci szczerze, że ten, kto to wymyślił sobie, bo to wiadomo, że te nogi nie są stąd. Od tego.
Nie, one są ekstra dokupowane.
Tak.
Czekaj, ta...
Mhm.
Nie, to też chyba nie. Właśnie, no ten stół, to Wam chciałam właśnie powiedzieć, ten stół ma jeszcze drugą część.
Co? Mhm. Tak, zobacz.
On był podwójny. Ktoś go, no, Tak, to był duży blat.
Rybeczko, to był duży blat, nie? Bo ty mówisz, że tak, jeden duży.
Ja dopiero zobaczyłam na stronie Ikei, bo mnie zdziwiło, bo drugą część tego stołu mówiłam Wam, że zawiozłam do siostry, no żeby tam też mieć takie studio w razie czego na miejscu na klientki, nie?
Mhm.
No i zobaczcie, jak tutaj jest brzydko ten stół wykończony. On jest tutaj zwyczajnie obcięty, a ten, który jest u siostry, nawet nie ma tej okleiny. I ja tego nie widziałam, bo ten stół stał w ogóle na balkonie. I ona mi tylko pokazała, a zobacz, tutaj jest drugi taki stół, a ten, który właśnie jako pierwszy wywieźliśmy z rodzicami do mojej siostry, to był przysunięty do ściany i ja nie widziałam w ogóle, że ten stół jest obcięty.
<laughs> I dopiero jak już składaliśmy u siostry, przykręcaliśmy te nogi, to zauważyłam, że blat jest taki tutaj z jednej strony lekko pofalowany. W sensie coś jest nie tak, dziwne to jest. No i właśnie dziury widzieliśmy nawiercone z tej i z tej strony, a w sumie tylko dwie nogi, bo druga część stołu jest oparta na szafce. No i doszliśmy do tego,
Tak, tak, a to w ogóle było oparte na szafkach. Dwóch szafkach po boku i blat.
tak, dwie szafki po boku i jedna noga na środku.
I to było wszystko.
Tak wyglądało, tak, bo patrzyłam na stronie Ikei właśnie za tym stołem.
A jedna noga. Aha, no widzisz.
I słuchajcie, jak oni sprzedawali, zobaczcie, jacy ludzie są, bo wystarczy, żeby ta kobieta mi powiedziała, słuchaj, jest tak i tak, obcięliśmy ten stół, zrobiliśmy dwa, czy tobie to odpowiada? I nic mi w ogóle nie powiedziała. Nic. Sprzedała mi jako dwa stoły. I tak jak Grzesiek dzisiaj mówi, że to my to mamy szczęście po prostu do takich ludzi, gdzie można ludzi zrobić powiedzmy ładnie w bambuko, to po prostu adres Marzena i Grzegorz.
Mhm.
<laughs>
No, a z naszej strony my zawsze uważamy, że a no trzeba, wiesz, nie można kogoś oszukać, a trzeba mu powiedzieć, a trzeba mu spuścić, bo przecież to jest używane, bo tam ma rysę, bo tam ma tego, a tutaj obkleili to, <laughs> ty, obkleili to jak ostatnie, to chyba w przedszkolu lepiej obklejają.
Tak, trzeba być uczciwym. Tak. Ceny, tak, tak. No, zobaczcie.
Ja nie mówię, że ja lepiej potrafię, tylko...
Wszystko, no to nawet odpada, ale no, żeby powiedzieli, nie?
No. Tak, tak.
Rozumiecie, że to jest używane, cena, no może się bali, że będziemy jeszcze tą cenę chcieli ubijać, no ale to jest bardzo nie w porządku. No ale tacy ludzie po prostu są.
Ale powiem ci szczerze, co ci jedno powiem.
Grzesiu, zapnij sobie rozporek, bo ja cię tu cały czas nagrywam, a tu się dzieje.
To się w ogóle nie, no, nie nadaje w ogóle na te nogi, bo to jest płyta pilśniowa, nie?
Mhm.
Wiesz, jak to się nazywało kiedyś.
No tak, no
I to rybko, jak to, ten tam jest puste w środku. Także te śruby to są takie wiesz, pic na wodę. <laughs> Te śruby to one tak, wiesz.
ale lekki jest ten blat tak stosunkowo.
No, leciutki, no, ale tylko mówię, że wiesz, no tańczyć na tym nie będziesz mogła.
No
<laughs> Tylko odsuń mi ten.
i oczywiście teraz macie dowód na to, jak wygląda praca z Grzesiem.
Co? Coś źle coś zrobiłem?
No pomyśl.
No to miało iść do ściany.
Mówiliśmy, że ta szafka pójdzie z tej strony, tak?
Nie może iść z tej strony, rybko, bo się musi na tej, przy ścianie trzymać z tymi nogami, przecież one się zaraz wyłamią.
Dlaczego? No nogi z tamtej strony.
Rybko, z tej strony jak będą, tylko potrzeba, żebyś zawadziła. I już leci. To ci od razu mówi, to one muszą...
No to dobra, no to teraz już.
Nie, nie, kochanie, one muszą być tu. Ja myślałem, że w ogóle ja się z tym nie tego. Może masz rację, że ja nie słuchałem, tylko dla mnie było jasne.
Dobrze, dobrze.
Poczekaj, czekaj, ci tylko wytłumaczę. Ja ci przed chwilą mówię, dla mnie było jasne, musi tutaj stać przy ścianie. Rozumiesz? Tutaj jest stabilne będzie na tej szafce, a tutaj na tych nogach to ci się zaraz wyłamią.
Dobra, to teraz się poddaję.
No.
Teraz się poddaję. Grzesiu, kombinuj. No to nie mogę wam No, <laughs> to nie mogę się wam teraz poskarżyć na Grzesia, no bo on ma swoje argumenty.
A nie, no, Rybko, dla mnie to jest...
Nie, dobrze, dobrze.
Dla mnie to było...
Ale jestem żółta, nie muszę... O, coś mi oko ukuło. Dobra.
Ja ci na pewno muszę powiedzieć, że nie słuchałem ciebie w tym momencie.
Jak zwykle.
Nie słuchałem, bo ja już od razu wiedziałem, musi to stać przy ścianie, dlatego dla mnie było jasne.
No. Dobra.
Rybeczko?
Poczekaj, bo są straszne kolory, tu nie mogę nagrywać. Będziemy straszyć, ale coś mi po oku Grzesiu szczeliło. Co, chcesz mi jeszcze coś tu powiedzieć? Trzymaj, trzymaj telefon.
No.
Masz, pogadaj sobie tu.
Nie, nie, ja nie mogę gadać teraz, bo ja muszę przesunąć to.
Coś tu pyknęło wokół. Poczekaj, muszę iść do łazienki. No to...
No to zgaś.
Tak. Coś mnie strzeliło. Zobaczcie, kochani, u nas kolejny action. Mamy... <laughs> Jest następny dzień rano. Grzesiek rozkręca z powrotem ten stół. Bo akcja jest taka, że dostałam dzisiaj wiadomość od sprzedawcy na Amazonie, bo tam zrezygnowałam z biurka. Mówiłam Wam, że wcześniej zamówiłam biurko na Amazonie, potem zdecydowałam się na te używane dwa. I poprosili mnie, żebym nie rezygnowała z zakupu, że prześlą mi część pieniędzy za to biurko, ale żebym go nie odsyłała. No i w końcu zdecydowaliśmy z Grześkiem, że to biurko składamy. Włożymy zaraz szuflady z powrotem i tą szafeczkę postawię sobie tutaj na lakiery. No i zdecydowaliśmy, że jednak to biurko nowe zostawimy. No skoro mi część zwrócą, no prawie 1/3 kosztów za biurko dostanę z powrotem na konto. No nie, prawie połowę nawet. No i tak, ale zobaczcie, jaki to jest <laughs> rozgardiaż teraz. Także taki poranek mamy dzisiaj. Na kartonach, w pudłach, no kurczę, tak jakbyśmy się znowu wprowadzali, tu wygląda. Kochane dziewczyny, jeżeli jeszcze któraś mi zazdrości kucharza w domu, <laughs> to nie macie czego.
Czego?
Byliśmy teraz na zakupach. Grzesiu tam latał w swojej części, ja w swojej. Wychodząc ze sklepu, ja się teraz go pytam, co mamy dzisiaj na kolację? Co Grzesiu dzisiaj serwujesz na kolację? A on się śmieje i kupił parówy. I to jeszcze te grube parówy, których ja nie lubię.
Nie, ty już powiedziałeś, że ty tam coś chcesz.
No to ja znowu naleśniki dzisiaj będę jeść. <laughs> Dzisiaj nie było czasu ugotować nic, byliśmy w rozjazdach. Moje hybrydy, bo tak mi odpryskiwały. Byłam tydzień temu na hybrydach. Mówiłam wam, zapłaciłam 3 dychy i dzisiaj rano, nie, wczoraj wieczorem w sumie już miałam 3 tak mocno odpryśnięte, więc zdjęłam sobie wszystkie wczoraj pilniczkiem i miałam dzisiaj zrobić u siostry, bo już tam wywiozłam moje produkty, ale za dużo czasu nam zajęło przygotowywanie pokoju, bo ona miała jeden pokój w sumie wolny, bo Jagoda wyprowadziła się do koleżanki, która też tam studiuje z nią i gdzieś niedaleko uniwersytetu. Nie, co ja gadam, nie, Jagoda, a nie, dobrze mówię?
Co?
Uni czy szkołę Jagoda teraz tą medyczną? Wiecie co, że mi się pomyliło?
No jakąś szkołę, no jakąś...
Jagoda robi szkołę kolejną. Aha, a Alex poszedł na studia. No właśnie.
Tak.
No ale w każdym razie blisko jest tam szkoły. Mówię cały czas o siostrzenicy. No i wyprowadziła się do koleżanki pierwszy raz tak samodzielnie, wiecie, od mamusi się odsunęła. No i Agnieszce został jeden pokój, będzie sobie tam robiła sypialnię, ale na razie dała mi do dyspozycji właśnie, żeby sobie tam troszkę tych modelek porobić, nie? Noszę teraz te dwa telefony przy sobie i mam 3 numery telefonu. W tym telefonie mam dwa, mam mój prywatny z lodziarni, a drugi telefon specjalnie kupiłam sobie z osobnym numerem, że będę wiedziała, że jeżeli ktoś tam się próbuje ze mną połączyć, to znaczy, że tylko na paznokcie. Ale na razie nikt się nie chce ze mną połączyć, nikt nie chce ze mną gadać, nie wysyła mi SMS-ów, nie wysyła mi wiadomości. <laughs> Chciałeś powiedzieć ciekawego?
<laughs> Nic. Dzisiaj poglądałem sobie parę tych Monię i Martę w biegu. <laughs>
A ja właśnie muszę Martę odwiedzić, Martę w biegu, bo nie oglądałam, nie wiem co tam u dziewczyny.
No, ja sobie oglądałem. Ale z Monią to jest naprawdę, z tym wypadkiem, o Jezus.
Tak, no bardzo się przejęliśmy tym.
Naprawdę, no, naprawdę to jest,
Oglądaliśmy dopiero wczoraj, ale mocne przeżycie.
jak to jest właśnie to, co Monia powiedziała, rozumiesz? Że to jest, życie jest takie, tak się może szybko zmienić.
Tam mieliśmy bipę, peny. Tutaj mamy sklep z dywanami. Tutaj <laughs> mamy taką małą chojrygę. Właśnie minęliśmy tam codziennie sobie popijają winko. Tutaj mijam w tej chwili Billę, bardzo dobrze zaopatrzoną, chyba jedną z najlepszych billi, <laughs> które do tej pory, filiali, które do tej pory, filii się mówi po polsku.
Filia, no.
Tu są, tak, filia, a tu jest filiala po niemiecku, tak.
Fili? O. O.
A teraz czekamy na czerwonym, bo Grzesio ostatnio wjechał na żółtym i załapaliśmy mandat 50 euro.
A tutaj mijamy cmentarz, gdzie byłam z Agnieszką wtedy. No, ten romantyczny cmentarz.
A dlaczego, a właściwie dlaczego nie oglądałem z tego ten filmiku? Właśnie. To było jakiś, ty mówiłaś, że robiłaś filmik, tak?
Ale nie, to we vlogu dałam tylko kilka migawek.
Aha, no bo mi się wydawało, że to jakiś był...
Nie, no coś tam, przecież nie będę o cmentarzu całego filmu <laughs> robić. Nie, tylko kilka migawek i chciałam pokazać tutaj takie fajne pomniki jakieś i to wszystko. No, dobra, kochani, to wszystko. Żegnamy się na dzisiaj i mówimy Wam dobranoc albo dzień dobry, <laughs> w zależności kiedy oglądacie. Pa!
A.